Cześć, witamy Was na kanale Herbarium. Aby dobrze rozpocząć naszą wspólną historię, chciałbym nas po kolei przedstawić. Mamy Asię, Macieja, Michała i mnie, czyli Aleksa.
Trudny czas dla nas, na świecie i w Polsce pandemia koronawirusa. Dla waszego bezpieczeństwa hotel zamknęliśmy.
Hashtag zostań w domu.
Dokładnie, ale my jako pracownicy chcemy wam pokazać tak naprawdę, jak działamy.
Jednym z głównych założeń tego kanału jest to, żebyście poznali nas troszeczkę z innej perspektywy. Format filmu, który będzie tutaj publikowany, będzie troszeczkę z przymrużeniem oka. Zobaczycie różnego rodzaju wyzwania, konkursy. Myślę, że pojawią się również pranki. Dodatkowo pokażemy Wam naszą pracę od kuchni. Pojawią się wywiady z pracownikami, w których opowiedzą o różnego rodzaju anegdotkach. Opublikujemy również lifehacki, poradniki z naszej pracy.
Dajcie nam znać w komentarzach na dole, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach.
Dokładnie.
Subskrybujcie nasz kanał, wchodźcie na naszego Instagrama i na Facebooka, polubcie nas, bądźcie z nami cały czas, obserwujcie.
I nie zapomnijcie nas odwiedzić ponownie w poniedziałek o godzinie osiemnastej, wtedy pojawi się nasz pierwszy film.
Do zobaczenia, cześć.
Do zobaczenia.
Cześć!